Kao, Kao, obudź się, już czas. Na końcu rzeki znajdują się wrota do jaskini złego szamana. Ale uważaj, rzeka jest pełna pułapek i przeszkód. Życzymy ci powodzenia!
Tak, to kolejny odcinek z Kangurka Kao. I kolejny, który gram na padzie. O. Wychamy jedne! Myślałem, że tu jest jakiś dukat, to jest ten. Ja mogę pochodzić po ich ogonach, ale nie mogę ich zranić. W ogóle to mam tu jakieś hieroglify z tego, z prehistorii. Nie wiem, po co oni to mają, skoro są już u, e, ten mądrzy, albo raczej, chociaż mają inteligencję nie na poziomie jaskiniowca. I teraz fajna rzecz. Widzimy tutaj dość ciekawy bug, bo ta roślina wychodzi... Ta roślina wychodzi drugi raz. Boom. I po sprawie. Najbardziej wnerwiający przeciwnik z Kangurka Kao już nie żyje. No i jako, że z poprzedniego odcinka wiemy, że tam dostałem już ten wróg, to on się tu nie będzie pojawiać, że Świetnie!
Świetnie!
Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną z swoich umiejętności.
Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz skaczesz dalej.
Teraz skaczesz dalej! Nie wiem dlaczego, ale po prostu mnie to denerwuje. O, chwila. Mhm. Po prostu, po co oni dali taki wnerwiający głos dla Świetlika? W Kangurku Kao trzy Świetlik w ogóle nic nie mówi, a tu po prostu mówi on... Mówi ona, bo to chyba jest pani Świetlik. Um, swoim głosem i mi takie denerwuje po prostu, jak tak mówi oczywiste rzeczy. Znaczy no, na początku oczywiste, ale później już po prostu niepotrzebne. Znaczy, no wiem, że tam e, będzie mówić, co my dostaliśmy. <laughs> Boom, headshot. Ale no, po co nam to mówi takie świetnie, zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek.
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek.
Jakby to nie było w ogóle oczywiste, ale i tak walić to, powiem ci to, bo jesteś głupki. No i właśnie to po prostu mnie denerwuje. Okej, jakby co, gdybym kiedykolwiek miał robić jakiś speedrun z Kangurka Kao, taki, że po prostu um, spróbuj przejść Kangurka Kao bez w ogóle jakichkolwiek dodatkowych... Walić ją, e, jakichkolwiek dodatkowych umiejętności, to na bank wiem, jak w tym poziomie bym wygrał. I tak w ogóle to... To jest mój ulubiony poziom z pierwszego świata w Kangurku Kao. Dlaczego tak dokładnie, to po prostu jest on piękny. Od ładnego nieba Aż po, no cóż, e, wszystkie, zieleń. Jak ja lubię zieleń w Kangurku Kao. Przecież jeszcze są takie plażowe elementy, nie wiem po co. To ciekawe, w tym poziomie jest też pewien fajny, ukryty easter egg. Znaczy taki, który ja nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, więc nazywam to easter eggiem. E, przedstawiam go później.
Kao, tutaj, pomocy!
Dobrze.
Em, dobra, to jak dla mnie po prostu no, poziom szczerze sam jest mega fajnym poziomem, chociaż no przeciwnicy są tacy z pierwszego świata i ja po prostu lubię pierwszy świat jako taki, e, no nie wiem, poziom leśny, ale nie lubię zbytnio przeciwników. Ja gdybym kiedykolwiek, bo może kiedyś stworzę poziom do Kangurka Kao, bo trzeba robić mapy w Blenderze, a ja nie umiem robić rzeczy w Blenderze, e, to na bank kiedyś stworzę poziom, który po prostu będzie em, miał te G F X-y z poziom, tego poziomu, ale nie będzie mieć on przeciwników z tego poziomu. Lub nawet po prostu przerobię poziom ten i zamienię na przykład, no nie wiem, co to, e, zamienię po prostu przeciwników i tam takie rzeczy. I tyle, no. W ogóle to bardzo fajną rzeczą, e, taki ciekawostka, taki fun fact. Widzicie te latające ptaki? One wyglądają brzydko, ale z daleka można zobaczyć, że mają jakieś takie, no nie wiem, ukryte rzeczy.
Kao, tutaj, pomocy!
Zaraz ci pomogę. Ale chwila, pokażę fajny, fajny trik. E, jeżeli macie tutaj na przykład, no nie, ten wysoki skok lub nawet e, ten dalszy, ten skok, dzięki któremu można zwyczajnie rzecz mówiąc być ostrożniejszy, możecie wejść na tą gałąź i zobaczyć, że wszystkie e, dachy każdego budynku są zwyczajnie rzecz mówiąc, no, źle ustawione. A na dodatek możecie po prostu zobaczyć poza mapę w Kangurku Kao.
Kao, tutaj, pomocy!
Okej, jednakże mu pomóżmy. E, szybko, szybko, szybko. E, będziemy szybciej od niego. Ja powiem jeszcze tyle. Ja tutaj tak kiedy te, te, to nagrywałem wcześniej, jednakże był z tym problem, bo mi się głos nie nagrał, nie wiem czemu. E, dlatego zwyczajnie rzecz mówiąc musiałem nagrać to jeszcze raz. Halo?
Nareszcie się zbagowało. E, I pamiętam, że on, że bóbr przechodził przez te, em, przez ten trujący dym, tak jakby w ogóle miał maskę gazową. Chwilę. O, o, o! Kurde, no. Okej, dla ciekawskich dodam, że jeżeli się walnie w tamtego bobra, który nie łowi, e, to on podskoczy. Jest to akurat mała szansa jednak, że da się coś takiego zrobić. Skąd ja to wiem? Powód dość ciekawy. Grałem, przechodziłem ten poziom na e, taki na trainerze do Kangurka Kao. Z powodu na to, że chciałem zwyczajnie rzecz mówiąc posprawdzać różne rzeczy map, a nawet zobaczyć, czy ten domek ma jakiegoś bobra, bo może później się okazało, że naprawdę że jest ukryty jeszcze jeden dukat, który jest po prostu usunięty, ale jak widać nie jest. Okej, idziemy. I teraz moim zdaniem najłatwiejsza sekcja w całym Kangurku Kao. Bo... Kurde no. O. Znaczy no tam... W tym poziomie się, się łatwo da przejść bez jakiegokolwiek hitu. Oczywiście, no i ja tam musiałem dostać, jednakże walić to. Okej, to teraz idziemy na tą sekcję ucieczkową. Znaczy, sekcja ucieczkowa moim zdaniem ta jest naprawdę głupia.
Uciekaj! Woda wzbiera! Szybko, zanim fale się przewrócą!
Znaczy no, to jest głupie. Czemu mi się ta kamera tak ustawiła? Kurde no. Ale naprawdę, po co to komu? To jest najbezużyteczniejsza sekcja w Kangurku Kao. To jedynie ma przedłużyć rozgrywkę dla dzieci. E, co? Oczywiście pewna ważna rzecz. Nie można skakać. Ja tutaj próbuję skakać. Dopiero gdy się zatrzymiesz, to możesz zacząć skakać. Ale to głupie, po prostu słabizna. Czemu takie coś dodali w Kangurku Kao, skoro to głupie jest? Może po prostu byłoby wyskoczyć w dobrym momencie i na przykład, no nie wiem. No. Chwila, czy ja zadałem mu podwójne e, obrażenia przez to więcej razy umarł? Znaczy, nie wiem. Okej, teraz czas na najciekawszą część tej, tego poziomu, czy inaczej na trik oraz naprawdę wnerwiającego przeciwnika. Co niestety, ja powiem tyle, nie chcę absolutnie próbować przejść to bez... O.
Okej, no to teraz na czas na dość, dość trudną sekcję z powodu właśnie na gimmick. A mianowicie gimmick światła. Nie wiem, czy te świetliki absolutnie dają nam jakiś taki problem w przechodzeniu poziomu, jednakże no widać po tym, co robią, że tak dokładnie to trochę nam przeszkadzają tym, że stoją w miejscu. O. Ehm, dobra.
Kao, tutaj, pomocy!
Widzę cię, Bobrze! Zamknij mordę. Okej, teraz pytanie. O, widzicie, on tutaj przyleciał. Czemu w ogóle oni wskakują do wody i odlatują? To po... Po, po cholerę to jest. Ech. Okej. Idziemy dalej. W ogóle fajna ciekawostka. Tutaj nie wiedziałem o tym triku, ale e, jeżeli zrobi się toczenie w dobrym momencie, e, to możemy zatrzymać tą platformę, żeby dało się przynajmniej po niej chodzić. O, i tutaj fajna rzecz. Przez chwilę mogliśmy z- zrobić softlocka, przez który niestety byśmy musieli jakimś cudem umrzeć albo, no nie wiem, zabrać zabrać cheat, zabrać cheaty. O, i teraz ten przeciwnik, którego nie da się zabić. Kurde, myślałem, że zawsze się go dało zabić. Ale niestety się nie da. Um, no. W ogóle w Kangurku Kao nawet nie ma za dużo softlocków, co jest dość ciekawe. Bo oczywiście glitche pozamapowe są. Glitche, które się da cheatować, też są. I oczywiście też... <laughs> Oczywiście też kangurek Kao może przywalić każdemu przeciwnikowi i... No i to. I właśnie tutaj skończyłem poprzednio nagrywać, bo po prostu zaciekawiło mnie, czy wszystko jest nagrane i niestety nic się nie nagrało i musiałem to wszystko powtarzać. Ech, no to czas na walkę z tymi gównianymi. Jeżeli w ogóle dobrze się e, zrobi Ground Pounda, to no właśnie da się zabić go tyłkiem. Kangurek Kao zostaje ukuty przez te oto nielubiane przeze mnie postacie i w ogóle to się zawsze mnie ciekawi, zawsze mnie ciekawiło, co tam jest poza mapą. Albym chciał to sprawdzić teraz, ale no. Oczywiście na pewno was to się teraz ciekawia, mianowicie dlaczego oni tak e, przestają się <laughs> poruszać w niektórym momencie. A jest to spowodowane tym, że wiadomo, oni mają skrypt, aby tam, gdzie my, ja teraz chodzę, przestawać... O, i właśnie w taki fajny sposób można na przykład dać mu po prostu solidnego lacza w ryja. Ale combo! Okej. Teraz dostajemy się do jaskini złego szamana? Ja tam ja widzę przez... Co to? Aha, tam jest błąd graficzny. Przybliżę to w montażu, ale błąd... Okej. Hmm. No to fajnie. Pff. Nie mam jednego dukata, ale za to powiem szczerze tyle. Mam w planach nagrać też walkę z szamanem, bo nie jest to zbyt trudna walka. Let's go!
Tutaj kończy się twoja podróż. Dalej nie przejdziesz. Jestem niepokonany. Moje lustra tworzą magiczną barierę. Nic jej nie przebije. Nic jej nie przebije. Nie zniszczysz ich, bo jesteś za mały.
Okej. Ja zawsze, gdy słyszałem jego dźwięki, to ja słyszałem Marlenus, martwy Harold. Nie dlaczego w głowie mi się pojawiał wtedy Harold z tego, z totalnej porażki. Walka nie jest aż taka trudna, jednak trzeba pamiętać o momencie, w którym on przestaje mieć animację zastanowienia się, co się odwala. Au. Kurde, ja słyszę teraz takie im nazwy postaci, że po prostu pewnie Tate Multimedia by się zdziwiła, że ty gamie jeden, że, uż, że używa nas, że, że chwila, czemu on teraz w ogóle się odzywa, skoro jest taki zdziwiony, co się to odwala. Polecam spamić przyciskiem rzucania, zdobywać serduszka. No to jest łatwy boss, jedynie trzeba nauczyć się jego ruchów, a wraz z tym Bum. W ogóle to dość ciekawe jest to, że ten świat, chociaż jest to jaskinia, to coś, to mam ten... Nie! To kurde jego mać! Okej, to pierwsza, pierwszy raz, w którym nie zniszczyłem tego lustra. Em, dobra. Headshot, headshot! No podaj, podaj! Boom! Okej, teraz możemy go zabić. Czemu mnie to w-, tak rozśmiesza to? O!
Pokonałeś mnie, ale są inni. Nie uda ci się pokonać wszystkich. Uwolnienie jednego małego świata niczego nie zmienia.
I ta jego mina na końcu. W ogóle to dość ciekawe jest to, że jego łapa zostaje jedynie.
Przygotowuję duży transport w najbliższym czasie. Potrzebuję jeszcze więcej zwierząt. Czy to jasne?
Tak jest, szefie. Natychmiast się tym zajmę. Cześć, Kao! Widzę, że ciągle masz za mało dukatów.
Niewiele.
Podsłuchałam rozmowę Huntera z maszynistą, który właśnie wybiera się do lodowej krainy po kolejne zwierzęta. Biegnij tam szybko, może zdążysz się ukryć w pociągu.
Chwila, e, teraz mnie coś zaciekawiło. Czemu Kao powiedział niewiele? Tak w ogóle bez sensu, takie widzę, że masz, nie masz za dużo dukatów. Niewiele. Dobra. Ale jak sami widzieliście, przeszedłem dwa poziomy. Jak powiem szczerze tyle, będę przechodzić poziomy takie od... Jeżeli będzie to łatwe, na przykład, no nie wiem, jak walki z bossami, to wtedy, no zwyczajnie rzecz mówiąc, będę przechodzić to wszystko w sposób taki. Okej. Następnym poziomem będzie zimowa wioska. Ale teraz muszę się z wami pożegnać. Cóż, jeżeli chcecie, abym pew-, aby w kolejnym odcinku przeszedł, po prostu zdobył wszystkie duk-, abym po prostu zdobył wszystkie, e, dukaty, wszystkie, no wiecie, wszystko. W poziomach, których tego jeszcze nie mam, to na bank będzie to poza nagraniem. Ale natomiast wiem, że w zimowej wiosce pokażę fajny glitch. No to to by było na tyle. Ja byłem M L G Kuba jedenaście i nadal jestem, jednakże to już by było na tyle. Na razie.